Dzień dobry Państwu, dzisiaj krótko i bez kamery, ponieważ mam trzydzieści dziewięć stopni gorączki i oglądanie mnie w tej chwili nie ma wielkiego sensu. Przelecimy przez najszybsze, przelecimy najszybciej przez najważniejsze wydarzenia. Tutaj jest oczywiście reportaż z frontu z żołnierzem walczącym po stronie Rosji. Ckliwa laurka jak zwykle. Tutaj ten człowiek, generał Konaszenkow, który zawsze opowiada o tym, ile Hajmarsów już zniszczyli, ile Apaczów, ile Paryżów i ile Londynów, stwierdził, że Rosja trafiła jednym super uderzeniem we Lwowie w ośmiuset najemników i brytyjskie czołgi Challenger. Oczywiście tutaj nie znajdziemy żadnych materiałów potwierdzających to w jakikolwiek sposób audiowizualnych. Tutaj strona ukraińska pokazuje kamienicę we Lwowie, w której, jeśli wierzyć tym informacjom, chowały się zarówno siły najemników, jak i czołgi Challenger. Kolejny ważny temat w Rosji to jest, proszę Państwa, spadek ceny rubla. O tym już mówiliśmy w zeszłym przeglądzie. Komsomolska Prawda opowiadała nam, że przez niego będzie bardzo wiele towarów drożało, w tym po prostu jedzenie. W tej chwili dolar kosztuje już dziewięćdziesiąt trzy ruble, a euro sto dwa. Mamy także naszą zbiórkę. Oczywiście zachęcam. Tutaj na tej liście, łącznie ze spodniami, których jeszcze nie dopisałem, wszystko jest w zasadzie już mm, zabezpieczone. Natomiast do wyjazdu jeszcze mamy jakiś czas, więc jeśli tych pieniędzy będzie więcej, to z ogromną radością wywieziemy im więcej rzeczy. Przepraszam najmocniej, więc wciąż wyjazd się odbędzie, ale jeśli będą, będzie więcej środków, to oczywiście będzie więcej rzeczy. Jeśli chodzi o wydarzenia na linii frontu, to tutaj, proszę Państwa, wydarzyła się jedna arcyinteresująca rzecz. Dwa dni temu rosyjski korespondent wojenny Sladkow poinformował, że Rosjanie opuścili wieś Klisiiwka. O niej wielokrotnie już rozmawialiśmy. Mieliśmy problem z tą nazwą, ponieważ to jest wieś na flance Bachmutu, dość istotna i była istotna, kiedy Rosjanie ją przejmowali, i teraz jest istotna, kiedy Ukraińcy być może ją odbijają. On później, ten korespondent wojenny Sladkow, Zdementował, stwierdził, że dowiedział się więcej, posprawdzał te informacje i jednak rosyjscy żołnierze stamtąd nie uciekają. Oczywiście możemy założyć, że to była po prostu zwykła wtopa, że ktoś mu coś powiedział, on nie zrozumiał, podał dalej. Możliwe też, jak najbardziej możemy dopuścić do siebie taką myśl, że faktycznie coś tam się działo, on poinformował o tym, że się działo, a w międzyczasie coś się tam albo zmieniło, albo cenzura rosyjska stwierdziła, nie, nie możemy tak powiedzieć. Walki trwają wzdłuż całej w zasadzie długości frontu. Niewiele się tutaj zmieniło, niewiele mamy poważnych postępów faktycznie. Przejdźmy sobie do szybkich newsów telegramowych. Co my tu mamy? Tutaj mamy, proszę Państwa, żołnierza, który w ciągu trzydziestu sekund wywiadu przyznał się, że rosyjski batalion mm, jakby kryszuje, czyli chroni przed jakimiś nieprzyjemnymi prawnymi konsekwencjami mm, trafik alkoholu i narkotyków, czyli przemyt nar- alkoholu i narkotyków. Tutaj mamy pożar w Petersburgu, zresztą w Moskwie też był duży pożar, restauracja płonęła. Ładnie to wygląda, widzimy Aurorę przy nabrzeżu Newy. Jak byłem w Petersburgu, to jej tam nie było, była na remoncie, żałuję. Dalej, Wielka Brytania w sierpniu rozpocznie nauczanie ukraińskich pilotów do dwudziestu osób latania na samolotach NATO. Pojawiła się bardzo ciekawa informacja, to co widzicie na ekranie, ten samolot dwupłatowy to jest Antonow dwa, An dwa, taki wół roboczy rosyjskiego lotnictwa. Pamiętajcie, proszę Państwa, że Rosja ma wiele miejscowości, do których nie da się dostać w ogóle albo przez część roku inaczej niż samolotem, albo podczas długotrwałej, męczącej i niebezpiecznej wyprawy pieszej. Te samoloty są dla niektórych regionów kluczowe i okazało się, że ten samolot produkowany w Związku Radzieckim od dziesiątek, dziesiątki lat temu, rozpoczęli tą produkcję, potrzebuje zachodnich części, których teraz do niego nie ma. Dalej. Tutaj ko- korespondent wojenny Kationak Z pisze, że według jego danych w wielu miejscach na froncie rosyjscy żołnierze pilnie potrzebują amunicji.
Tutaj wyżej mamy o Klisiejewce. Tu mamy potwierdzenie, że w Makijewce płonęła baza naftowa, magazyny paliw, <clears throat> ale były też epickie kadry pokazujące, zdaję sobie sprawę, że po polsku słowo epickie znaczy coś innego, ale były epickie kadry pokazujące w tym regionie detonację amunicji. Mieliśmy ciężką sytuację w sądzie w regionie Szewczenkiwskim w Kijowie. Tam oskarżony dopuścił się aktu przemocy, w ruch poszła i broń palna, i, i materiały wybuchowe. Tutaj mamy Lwów. Niestety podczas tych ataków rakietowych na Lwów zginęli i zostali ranni cywile, przy czym według najnowszych danych, które widziałem, dziewięciu zmarło, około czterdziestu jest rannych. Rumunia potwierdziła, że stanie się miejscem szkolenia Ukraińców na samolotach F szesnaście. Dziewięć dronów zaatakowało mm, magazyn ropy naftowej i paliw w Bielgorodzkiej, w Bielgorodzkim okręgu. I jeszcze U S A mm, według doniesień medialnych przekazało Ukrainie broń kasetową. To opowiadałem o tym kiedyś, to jest taka broń, która leci, a później z niej wypada tak zwana subamunicja. Z jednego pocisku czy rakiety może wypaść nawet dziesiątki takich mniejszych pocisków, które się rozsypują. Zupełnie nie mamy kontroli nad tym, gdzie trafią, choć są naprowadzane. Jest broń kasetowa z pociskami subamunicją naprowadzaną, to się też zdarza, ale bardzo często jednak się nie zdarza. Ta subamunicja jest także dlatego niebezpieczna, bo dość często nie wybucha i zostaje gdzieś na terenie działań bojowych, zagrażając później cywilom. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Przepraszam, że krótko, ale chyba więcej nie dam rady, a jeszcze muszę iść z szyszką. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.